Walczymy o szkoły, chociaż miasto twierdzi, że nie będzie niczego likwidowało, ale sami wiemy, jest niż demograficzny, dzieciaków jest coraz mniej. Jeżeli w szkole będzie mało dzieci, będą po kolei wszystkie szkoły wyłączali. Także nie wierzmy tej propagandzie, którą sieją na forach internetowych, na stronach internetowych. Walczmy o nas, walczmy o nasze piękne szkoły. Tutaj jesteśmy teraz po to.
Szanowni Państwo, chyba tej szkole tutaj razem z nami jest dobrze. Dobrze jest chyba uczniom. Dobrze jest chyba uczniom naszym i uczniom, którzy chodzą tutaj do naszej szkoły z Chełma. Są jednakowo traktowani. Ta szkoła osiąga jeden z najlepszych wyników w regionie. Czyli tutaj się dobrze dzieje. Pamiętam, jak z Lucjanem kilka lat już minęło, byliśmy tutaj, tutaj taka była malutka szkółka, filialna, mały budyneczek, stary budynek. I zastanawialiśmy się, czy warto zainwestować, czy też zlikwidować. Trudna była decyzja. Wtedy zdecydowaliśmy wspólnie z Radą, że będziemy budować tą szkołę, rozbudujemy. I została rozbudowana. I takie sukcesy odnosi ta szkoła. I teraz to jest nasza własność. My tworzymy wspólnotę tutaj razem z dziećmi, z młodzieżą. Tu się dobrze dzieje, więc po co psuć, co jest dobre? Po co zmieniać? Granice administracyjne nic nie zmieniają. Granice administracyjne mogą być tylko na mapie, a ludzie spotykają się ze sobą, są ze sobą razem. Przecież tam mamy za tą drogą ludzi znajomych, mamy rodziny. Wspólnie spotykamy się na różnych spotkaniach rodzinnych, biesiadach, chodzimy, spacerujemy. Żyjmy razem. Żyjmy razem w wspólnej, jednej wielkiej rodzinie samorządowej. Szkoła musi być naszym, Żółtańce, kolonia muszą być tutaj naszym razem z nami. Tutaj się dobrze dzieje i życzymy, żeby tak się w mieście Chełm działo. Prezydentowi również dobrze życzymy. Do, zadbany, dobry, silny Chełm, to i gminie będzie lepiej. Panie prezydencie, zwracamy się tutaj, rodzice, nauczyciele, zwracamy się do pana. Niech pan siądzie do stołu, z nami porozmawia, zastanowimy się, coś tam wymyślimy dobrego i wspólnie odniesiemy sukces.
Szanowni Państwo, prezydent wnioskuje o przywłaszczenie czterech i pół tysiąca hektarów gruntów i sześć tysięcy mieszkańców. Są to Kolonia Żółtańce, Pokrówka, yy, zbiornik nasz nad Żółtańcami, Bazylany i po północnej stronie gminy Okrzów, Kozagotówka, Nowiny i Srebrzyszcze. W konferencji prasowej w poniedziałek prezydent powiedział, że trzeba jemu trzysta hektarów gruntów pod inwestycje.
W środę na komisjach Rady Miasta już powiedział, że trzeba jemu sto pięćdziesiąt hektarów. Nasze pytanie, panie prezydencie, po co pan sięga po cztery i pół tysiąca hektarów gruntów? Jak tylko wystarczy pod inwestycje sto pięćdziesiąt. sto pięćdziesiąt, oby było tylko zagospodarowane, oby byli inwestorzy, którzy na tym terenie chcieliby zainwestować. Pytamy, czy na zbiorniku Żółtańce, gdzie są tereny rekreacyjne, czy tu w pięknej zabudowie w kolonii Żółtańcach, gdzie jest zwarta zabudowa jednorodzinna, czy na istniejącym lotnisku yy, można zainwestować? Można postawić fabrykę? Czy ktoś wyda pozwolenie na to? Nie. To po co, panie prezydencie, panu te tereny? Żeby pochwalić się, że w mieście mam lotnisko, mam tereny rekreacyjne, wypoczynkowe. Chyba tylko o to chodzi. Podobnie po północnej stronie gminy, Okrzów, teren o zwartej zabudowie jednorodzinnej, Koza Gotówka, Nowiny, Srebrzyszcze, Park Krajobrazowy. Pan prezydent mówi, że chce tworzyć park, yy, krajo, yy, Europark Technologiczny. Panie prezydencie, tam jest już park krajobrazowy, jest Natura dwa tysiące, są bagna srebryskie, poligon. Gdzie pan tam zainwestuje? Jakie tam są tereny y, inwestycyjne? Te, które są, są już zagospodarowane. Wiemy, że tam jest P G O, że jest cementownia, zakłady, które przynoszą dochód mieszkańcom y, naszej gminy. No ale przynoszą, bo są na naszym terenie. Można inwestować bez zmiany granic. Stanowczo mówimy nie dla grabieży, dla grabieży naszej długoletniej pracy, wójta, pracowników, poprzednich wójtów, tej rady, poprzednich rad gminy. Stanowcze nie dla przywłaszczenia części gminy do miasta. Dziękuję.
My, proszę Państwa, zwróciliśmy się do pana prezydenta z apelem, z takim wnioskiem skierowanym do niego, że siądziemy razem przy stole, porozmawiamy, zastanowimy się, że rzeczywiście, bo pan prezydent tutaj zadziałał z zaskoczenia. Można powiedzieć, że Z rana, w poniedziałek, tydzień temu, o ósmej, ja żartowałem, jakby to było o szóstej, to już by były inne tutaj konsekwencje tego mogłyby być. Przyszedł i zakomunikował nam, że zamierza, złożył wniosek, złożył pismo o przejęcie części gminy Chełm. Kiedy zaczęliśmy go dopytywać, jakiej części, jakiej wielkości, to powiedział, że tylko komunikuje nam, że w odpowiednim czasie dowiemy się. Mówimy, pytamy, jakie to jest podejście do załatwiania dobrosąsiedzkie takiej sprawy. Przecież o tych rzeczach trzeba rozmawiać, przedyskutować, spotkać się w różnych zespołach i rzeczywiście może coś jest na rzeczy, może coś trzeba czasami ustąpić po sąsiedzku, zrobić wspólnie, ale nie w taki sposób zaskakiwać takimi decyzjami i mówić stanowcze, stanowcze yy, stwierdzać, że, że to jest wizja i ta wizja mieć w głowie, że ona musi być zrealizowana. Mówimy temu, przeciwstawiamy się samej formie traktowania nas jako samorządu przez prezydenta. Prezydenta, który traktuje tutaj nas z, w jakiejś takiej formie, z góry patrzy na nas. Jest umocowany, umocowany w strukturach państwowo-partyjnych i czuje się tutaj, on nie czuje samorządu, nie jest samorządowcem, zresztą on tego nie kryje, on tego nie kryje, że jeszcze dwa lata najprawdopodobniej i będzie w Warszawie na jakimś stanowisku. Mówimy temu, przeciwstawiamy się temu stanowczo i dlatego dzisiaj jesteśmy, proszę Państwa, tutaj razem. Nasze najbliższe działania muszą być dynamiczne, muszą być sprawne. W najbliższy poniedziałek odbędzie się w Urzędzie Gminy konferencja, konferencja z przedstawicielem naszych parlamentarzystów z, z, z regionu. Zostało wiele osób, posłów i senatorów zaproszonych. Zobaczymy, którzy przyjdą, skorzystają tego z zaproszenia. I następnie będziemy podejmować różne formy tutaj i formalno-prawne i udamy się, jak będzie trzeba, to do Lublina, do Warszawy. Będziemy bronić naszej gminy do końca, do końca. Zobaczymy, z jakim skutkiem, ale jest to nas, nasz dzisiaj obowiązek.
Drodzy Państwo, ja trzydzieści dwa lata temu tu zaczęłam chodzić do tej szkoły i myślę, że wielu z Was tu obecnych również pamięta, jak ta szkoła kiedyś wyglądała. Malutka, klasy tylko e, zerówka do trzeciej klasy. Zobaczmy, jak dzisiaj wygląda szkoła. Dzięki komu? Czy dzięki miastu? Nie, to jest praca gminy, pieniądze samorządu. Więc nie możemy oddać tego tak po prostu. Tych lat pracy, tych przeżyć, dużo serca włożonego właśnie w tą szkołę, w te mury. I myślę, że pan prezydent naprawdę powinien się zastanowić, czy jeżeli planuje swoją jakąś karierę za jakiś czas, nie tu w Chełmie, to po co to wszystko? Po co zaprzepaścić tyle pracy, pieniędzy? Kto będzie o to dbał? Zobaczmy, jak wygląda Chełm, jak wyglądają szkoły w Chełmie. Czy chcemy, żeby nasza szkoła również tak wyglądała? Czy zalew w Żółtańcach będzie tak zadbany, jak jest zadbany teraz? Panie prezydencie, apelujemy o zdrowy rozsądek. Jeśli naprawdę pan planuje karierę polityczną, nie tutaj, to proszę zostawić nas w spokoju.
Proszę Państwa, jeszcze jedna bardzo ważna sprawa dotyczy naszych podatków. Wiemy, że wszystkie podatki w mieście są dużo, dużo wyższe. Podatek od nieruchomości, podatek rolny, podatek od środków transportowych. Także nie ma, nie ma zwolnień z podatków. U nas każdy rolnik nie płaci za budynek mieszkalny, gdyż mieszkanie dla rolnika jest też warsztatem pracy. Emeryci i renciści, bez względu na to, czy są z zusu, czy są z krusu, nie płacą z metra kwadratowego za budynki pozostałe. Wiemy, że w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, również i siedemdziesiątych było masowe przekazanie gospodarstw rolnych na Skarb Państwa. Tym emerytom pozostały ogromne obory, stodoły, szopy, gdzie nie ma tam żadnej działalności gospodarczej, nie ma hodowli, jest tylko i wyłącznie pustostan. Stoją, bo stoją, bo są niewyburzone. Za to ten emeryt musiałby płacić podatek z metra kwadratowego. Proszę Państwa, ta niewielka emeryturka z przekazania gospodarstwa rolnego na, na Skarb Państwa to nie wystarczyłaby na opłaty, na podatki, nie mówiąc już o lekach czy innych y, zakupach y, dla, dla tego emeryta.
Takich zwolnień w mieście nie ma i nie będzie. Widzę tutaj strażaków. Pan prezydent mówi, że dofinansuje straże pożarne. Proszę bardzo, w tej chwili może dofinansować. W tych obszarach, które chce przywłaszczyć, nie ma jednostek straży pożarnej. Także proszę bardzo, nic nie stoi na przeszkodzie. Ale to jest jedna wielka propaganda, obiecanki, mrzonki, które, które ja nie wierzę.
Szanowni Państwo, to, że dzisiaj się spotykamy, daje nam y, wszystkim szczególną energię do tego, żeby działać i bronić to, co zostało zbudowane przez tyle lat, e, tego naszego wspólnego dobra. Szanowni Państwo, na środowej sesji Rada Gminy Chełm przyjęła stanowisko, w którym stanowczo sprzeciwia się działaniom pana prezydenta. E, określamy, że będziemy w tym stanowisku, że będziemy stać na straży przede wszystkim woli, poszanowania woli mieszkańców. Aby to oni mieli decydujący głos. Pan prezydent powołuje się, że dla niego ta wola mieszkańców i wynik konsultacji społecznych, my będziemy dążyć ku temu, aby były to, było to na naszym terenie, naszej gminy referendum w odpowiednim czasie zarządzone i ogłoszone. Abyście Państwo mogli w sposób jak najbardziej znaczący, do, dobitny wyrazić swoją wolę. I mam nadzieję, że ta wola naprawdę będzie brana pod uwagę, a nie będzie to tylko wola i pomysł jednostkowy lub jakiejś wąskiej grupy osób, które zadecydują za nas, co naprawdę jest dla nas dobre. Ja widziałem gdzieś na internecie takie wpisy, które jednoznacznie mówią o tym, że proszę nas nie uszczęśliwiać na siłę. My sami wiemy, co dla nas jest najlepsze, czego bronimy i co nam służy, naszemu dobru i naszym, naszej przyszłości i naszych rodzin. Szanowni Państwo, jest taki wysuwany postulat, że to jest dla rozwoju miasta, Chełmszczyzny, subregionu, takie ciekawe słowo jest tam wymieniane, że to będzie park inwestycyjny. Szanowni Państwo, takie parki inwestycyjne istnieją, czy strefy ekonomiczne w okolicach Mielca, Stalowej Woli, Wisła San. One są zarządzane przez tą Agencję Wspierania Przedsiębiorczości, jak dobrze sobie przypominam. To nie znaczy, że tam jest natłok inwestorów. Ta agencja na swojej stronie ogłasza taką, ma, mają podstronę, gdzie cały czas ten nabór inwestorów tam jest. Jeśli mówimy, że to jest, ma być tu powstać Europark, to on się nie zadzieje, czy park, park technologiczny, on się nie zadzieje z miesiąca na miesiąc, ani z roku na rok. To jest proces ewentualny, który jest nawet trudny sobie do wyobrażenia, bo to są grunty, które są własnością, świętym prawem własności prywatnej. My nie mamy gruntów, które mogą być w sposób bezpośredni przeznaczone pod inwestycje, nie wiem, Skarbu Państwa lub są mieniem komunalnym.
Czyli po pierwsze, kiedy ten park miałby powstać, co miałby, gdzie on by miałby się mieścić, w jaki sposób te grunty miałyby być wykupione, ktoś by miał ich przedmuszać. To nie wiem, to na Dzikim Zachodzie się w westernach jakiś, jakiś czarny charakter wymagał na swoich sąsiadów, aby się pozbywali swoich terenów i wyjeżdżali i oddawali mu po to, żeby rozwijał swój, swoją, nie wiem, rancho jakieś albo jakiś pomysł biznesowy, jaki tam miał. Szanowni Państwo, dla nas wszystkich to są takie chwile, gdzie, gdzie emocje i e, grają dużą rolę, ale przede wszystkim w naszych działaniach jest też dużo merytoryki. Badamy te wszystkie sprawy, wszystkie te procesy, odwołujemy się do instytucji i do ludzi, którzy mogą w jakiś sposób e, wpłynąć i nas wesprzeć w, w tym, w tym czasie. Chciałem wszystkim podziękować za to, że Państwo jesteście, wspieramy się nawzajem i że możemy wspólnie walczyć o to, co jest dla nas bardzo ważne. Bardzo Państwu za to dziękuję.
Ja tak powiem bardzo krótko. Ja tu pracuję na terenie gminy czterdzieści lat, trzydzieści lat w tej szkole. I ja wiem, ile tu jest wyrzeczeń, ile tu jest różnych ciężkich chwil przeżytych, wybudowanych przez właśnie władze gminy po to, żeby nasza szkoła i nasi uczniowie mieli jak najlepsze warunki i jak najlepszą przyszłość. To bardzo boli, co teraz wszystko słyszymy, bo tak jak kiedyś pan wójt powiedział, nikt nam tego nie dał za darmo. Dlatego nasza gmina, nasza szkoła to jest nasza przyszłość. Dziękuję.
Ja, ja tutaj chciałem kilka słów powiedzieć. Po prostu tu patronem w szkole jest ksiądz Józef Dąbrowski, co się urodził w Żółtańcach i myślę, że ma tu pieczę nad naszą szkołę i nie odda tej szkoły. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ja jako prezes Koła Młodych dla Wolności, największej politycznej organizacji młodzieżowej w Polsce, w młodzieżówce partii Korwin chciałbym wyrazić pełne poparcie dla postulatu pozostawienia niepodległych od miasta gmin. To jest jawny skok na kasę i łatanie dziury budżetowej spowodowanej nie, niekompetentną polityką pana prezydenta. Dziękuję.
W Jakuba mieście źle działo się, więc wpadł na pomysł, dołączę się. Na naszą gminę wzięła go chęć, bo tu jest pięknie, wszystko na pięć. Szczęka mu spadła aż po sam stół, gdy do urzędu wtargnął mu tłum, bo wszyscy razem spotkali się i wykrzyknęli do miasta nie. Rapapara, rapapara, ty od naszej gminy wara. Rapapara, rapapara, ty od naszej gminy wara.